Słuchajcie, ale wspaniale wczoraj było, prawda? W Warszawie lądował Dreamliner. Wszystkie nasze telewizje informacyjne przeprowadziły z tego wydarzenia bezpośrednią transmisję. Dym w stacjach był taki, jakby co najmniej Chrystus na ziemię zstępował. Albo lepiej, Małysz lądował lub mama Madzi na białym koniu w czarnym bikini ojczyznę przygalopowała ratować. Ale okazja była ważniejsza. Wigilia piątej rocznicy rządów premiera Tuska i darmowy przelot dla reporterów. Dziennikarze sprężali się jak powietrze w nadmuchiwanym balonie. Napięcie przed lądowaniem rosło. Było takie, że, że, że kurde, no nie do wytrzymania. Ktoś nawet nago wbiegł na płytę lotniska, ale go szybko zastrzelili. F szesnaście miały w powietrzu obrzucić liniowca naszych marzeń kwiatami, no ale mgła przeszkodziła. W studiu zapytano, jak wyglądało pożegnanie tego naszego samolotu w U S A. No jak, jak? No samolot był tak wzruszony, że ledwo oderwał się od ziemi. Był przywiązany do tej ziemi amerykańskiej jak polskie dzieci do tarcz pod Cedynią. Ludzie płakali, co wrażliwsi polewali się benzyną i podpalali. No ale samolot w końcu wylądował, była wspaniała, piękna uroczystość. Pani prezydentowa została honorową obywatelką Dreamlinera i dostała kluczyki do samolotu. Młodzież na ulicach później wiwatowała, kiedy samolot przejeżdżał ulicami limuzyną, machał skrzydłami i pozdrawiał. Twarz pilota automatycznego pojawi się na puszkach pasztetu mazowieckiego, a od przyszłego roku piętnastego listopada będzie dniem wolnym od pracy z okazji święta lądowania. Nie no, no oczywiście macie rację, no zazdrość przeze mnie przemawia, bo, bo sobie nie leciałem za darmożkę. Ale jeszcze się przelecę tym samolotem i to biznes klasą za dziesięć tysięcy złotych, bo tyle kosztuje, przeczytałem. W tym celu mam, słuchajcie, zamiar sprzedać na bazarze swoją wątrobę. Tak będzie.